Hej, z tej strony Kongowy. Dzisiaj Was witam na drugim odcinku ze serii Kongowice, oczywiście moja wioska. I znalazłem, tak jak Wam obiecałem, już taką właśnie tą posesję. Już tam zbudowałem dom. I w dzisiejszym odcinku zajmiemy się dokończaniem go i dekorowaniem. A w kolejnym, no może Przemek właśnie zobaczy, jak to będzie, jak ten dom mój będzie wyglądać i go oceni. Więc mam nadzieję, że taki content Wam się podoba, a Wy zostawiacie łapeczkę i subskrypcję, no a ja już Wam tutaj was tam przyprowadzam. Naprawdę dom wyszedł mi po prostu genialnie, się tak jaram. O, już widzicie. Już widzicie, to jest taka ala willa, niestety jest deszcz, więc aż takiego efektu nie będzie wow, ale naprawdę to jest taka willa. To jest moja głowka w miarę zrobiona. No i tutaj mam tak, mam piwnicę, mam tutaj jeszcze dwa piętra. I jeszcze planuję potem jeszcze tutaj zrobić, jeszcze tutaj jeszcze mam niedokończone, żeby tutaj był basen. I wtedy tak to będzie się naprawdę prezentowało po prostu wybitnie, po prostu świetnie. Tutaj jeszcze mamy łóżka, które ustawiliśmy sobie z Przemkiem. No i tutaj takie rzeczy. Jeszcze dwa diamenty, bo znalazłem w wiosce. A tu w tych dwóch skrzynkach mamy no te takie te budulce różne podstawowe. No i dobra, no i ja tutaj bym teraz... Tam jeszcze mamy wioskę gdzieś tu albo tu. Więc bardzo fajnie, na pewno nam się przyda. O, właśnie tam mamy, tam, o widzicie, już tam są małe dachy. I tak wchodzimy. No i tutaj jest naprawdę pięknie, już naprawdę świetne drzwi otwierają nam wejście. To jeszcze mamy lampiony, jak na razie pustka, bo dopiero zaraz będziemy to dekorować. Wchodzimy na dół. Tutaj raczej, tu mamy takie miejsce, ale to raczej może jakieś takie mini laboratorium, takie do robienia mikstur, takie i plus taki magazyn mały. I jeszcze tutaj mamy wejście do góry. I tu mamy wejście takie no małe, takie małe, ale bardzo fajne. I tu mamy jeszcze wejście do mojej głowy, tu tylko mamy oświetlone i też jeszcze za bardzo nie wiem, co tu będzie. No ale my teraz zaczniemy dekorować chyba od samego dołu, czy nie? Nie wiem, choć wiem jedynie, że idę jeszcze po bloczki, bo to chyba było drewno. Tak, mam drewno, ale chyba zabiorę to. To będzie moim zdaniem lepsze. Mam jeszcze piaskowiec, żeby tutaj jeszcze w miarę, żeby potrzebowaliśmy, by to dokończyć. No dobrze, więc my schodzimy w dół. No i teraz jakbyśmy to chcieli zrobić? No ja chyba sądzę, że to zrobimy tak. I tutaj mam, jeszcze byłem specjalnie w nederze po pałeczki.
No trochę byłem w netherze pałeczki, a trochę pozbierałem z wiosek, bo tutaj jest dużo wiosek. No tak, byłem w jakimś tam portalu, daleko się oddaliłem, ale teraz już mi się go nie chcę szukać, więc wam go nie przedstawię. No a tutaj na razie będą takie 4 stoły alchemiczne, tu jeszcze będzie trzeba dać ogień, ale niestety go nie mam, bo zapomniałem go zabrać. A jak jest to bardzo dobrze wygląda. Tu potem jeszcze będą buteleczki i my tutaj będziemy robić jakieś miksturki, żeby tu przyszła na przykład jakaś zła osoba, albo byśmy szpiegowali mojego brata. Tutaj jeszcze mam stojak na zbroję, ale to jeszcze nie wiem gdzie dać. Potrzebowałem, na pewno będą mi jeszcze biblioteczki. Biblioteczki to będą mi do tego, że tutaj będzie właśnie moje łóżko. Tutaj będą moje łóżka. Czekaj, jak to jest? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Jest 5, czyli nierówno, czyli gdzieś tu będzie moje łóżko. No, czyli na przykład dajemy tak. Tu będzie moje łóżko. I chciałbym właśnie zrobić, nie wiem, czy to wyjdzie dobrze, że tu będzie biblioteczka i tu będzie biblioteczka i na tym będą świeczuszki. No i co? No i teraz dalej mam teraz, muszę to przekminić, co tu dalej zrobić. Chyba jeszcze się pokusimy o zejście na dół. Tutaj mam 20 skrzynek też specjalnie. Trochę poprzecinałem drzewa. No i chyba zrobimy tak. Raz, tak, raz. I tutaj tak samo. Tak, tak, żeby tutaj też nie było pustki, a żeby tu tak w miarę ładnie wyglądało. Więc dobra, tak to na razie dół zostawimy, to na razie jest w miarę dobrze, w miarę tak jak się rozpatrzałem, ale góra. <clears throat> Góra to jest właśnie taka rzecz, gdzie pojęcia nie mam, co tu mogę dać. I teraz właśnie się zastanawiam. No i myślę, czy na przykład nie zmienić na mojej koncepcji, że tu będą baryłki, takie szybciutkie, tyk i tyk. Na to będzie świeczuszka, jedna, druga. A tam u góry będzie coś lepszego, po prostu będą tam te książki do enchantowania. I tak to ja to widzę. Tu jeszcze postawmy tak. Chociaż nie wiem, czy to zaraz tego... A w sumie, czy te baryłki są nam potrzebne tu? No chyba nie. Chyba nie. To chyba też nie wygląda za ładnie. Świeczuszki idealnie nam tutaj zostają. A to można wykorzystać w innym przypadku. To tu może zrobimy sobie taki myk. Tyk i tyk. Czy to wygląda lepiej? No, Czy może by tak to zrobić? I jeszcze tutaj mamy klapy, które też użyłem do tego. I czy by na przykład by nie zrobić raz. I czekajcie. I dwa. Jak to wygląda? Ej, o wiele lepiej. O wiele lepiej to wygląda i chyba tak to zostawię. A tu jeszcze dam krosno. Takie mniej oczywiste rzeczy, ale zawsze są one przydatne. No i teraz tak, tutaj mamy jeszcze taką przepalarkę, czyli piec, pulpit i stół rzemieślniczy. Czy nie stół, tak, no stół rzemieślniczy, dobrze przeczytałem. No i teraz jakbyśmy to zrobili, chyba żebyśmy to zrobili tak. Tutaj crafting i tutaj piecyki. Ej, to nie wygląda źle, no nie, to nie wygląda w ogóle w żadnym wypadku źle, jak na nas, który jeszcze nie mamy za wielu itemów, bo gramy tutaj oczywiście fair play na survivalu. No i tutaj jest jedynie ta pustka. I tutaj jedynie nie wiem, co zrobić, ale to chyba będzie ten enchant i może jeszcze coś tutaj dodam. Stojak, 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 stojak. Gdzie by tutaj dać stojak? Tutaj nie dam, bo tu nie będzie to ładnie wyglądało. To też nie. Tak, by dać tutaj stojak? Nie, nie, to nie pasuje. To może... A tak? No lepiej to wygląda o wiele. Jeszcze oczywiście nie mam zbrojki, ale stojak zawsze musi być w zanadrzu. I na razie może byśmy zrobili tak, że tu są te rzeczy. I czekaj, to wykopię. Można? Okej, tu jest ciemniutko strasznie. Ale byśmy to zrobili tak, że tu będzie baryłka. Tu potrzebuję zabrać to. Tu będzie tak, tak i tak. Kurczę, nie można. Ha. A tak też nie. Tak też nie. To problem. Bo te baryłki chciałbym właśnie dać tu, na pewno. Te baryłki chciałbym na pewno dać tutaj. No to chyba, żebyśmy to zrobili tak. Tak jak było. Tak. I tak na razie. No, lepiej to wygląda na pewno. I chyba w miarę to fajnie wykombinowałem. To ja mam jeszcze pulpit. Pewnie zaciekawia was, co to jest za... Po co to mam w ogóle mam pulpit? W ogóle do czego? Już wam idę z wytłumaczeniem. Pulpit jest dlatego, bo będę chciała tutaj podpisać jakby taki kontrakt, można tak powiedzieć, że z mieszkańcami. Na razie z moim bratem tylko, ale może kiedyś wzrośnie i liczba mieszkańców, a na razie tutaj dam pulpit i na razie to nie wygląda źle. W głowie jeszcze pojęcia nie mam, co będę mieć, ale zawsze mam wolny pokój, choć głowa nie jest aż tak potrzebna nam, ale zawsze jest. Tu będzie enchant jeszcze gdzieś, myślę, na przykład jeżeli tu będzie enchant, no to na przykład baryłkę dam tu. I tak to będzie wyglądało, chociaż nawet tych baryłek tutaj nie potrzebujemy, ale na razie tak to zostawimy. Bo nie mamy za dużo rzeczy, więc no, jest bardzo ciekawie pogodowo, bo pada deszcz i tak jakby jest słońce, ale my przysypiamy tą noc i zaraz wita nas słońce. Okej, ale jest deszcz. Jest słońce, ale jest deszcz. Szkoda. Ale idziemy teraz do wioski i tam jeszcze zobaczymy, przelutujemy tą całą wioskę na tym odcinku, żeby może jakąś skórkę i potem, wiecie, jakąś książeczkę z trzciny i byłoby to po prostu super. Może nam się uda jeszcze zrobić taką mini farmę dziś w tym odcinku. Tu niestety nie dostajemy. Czego nie dostajemy? No, czego? Kurczaki, zapomniałem. Skóry, o, dobra. Skóry. Wiaderko zabieramy ze sobą, bo to bardzo nam może się przydać w alchemii. Tutaj skrzynka jest wypróżniona, jakby tutaj mógł być mój brat, ale nie jestem pewny, ale dziwnie, że nie zabrał wiaderka. No ale to trudno, to jego wina, jego wina. Tutaj chyba jeszcze coś może być, lecz nie ma. Lecz tutaj nie ma, choć mogę zabrać to, bo to zawsze jest jakaś taka przydatna rzecz może, kiedy nie będzie mi się, gdybym nie wiedział, jak co zrobić. No i co? No i co? No to my chyba wracamy, bo niestety nie znaleźliśmy tutaj skóry, ale zrobimy na pewno jakąś farmę zwierząt i farmę tutaj wszystkich takich pszenic i tych wszystkich innych rzeczy. I myślę, że tutaj też ogólnie mamy tyle miejsca, bo tutaj wyczyściliśmy tutaj przestrzeń trochę i myślę, że farmy, farmy, farmy. Gdzie tutaj mogły być farmy? Tu mogłyby być farmy, to byłoby tak fajnie by to bardzo wyglądało. Oczywiście to potem tej górki się pozbędziemy, tu znowu też będą czysty teren, a może tam co wyczyścimy? No nie wiem, nie wiem, jeszcze zobaczymy. A my idziemy do domu, idziemy do naszego magazynu. Tak robimy, no to odkładamy takie rzeczy, które nam są na tą chwilę niepotrzebne. To te rzeczy chętnie wezmę ze sobą, tak, tak, tak. To jeszcze mam jakiś biały beton. Tak, to zabiorę ze sobą.
I tutaj jeszcze mamy rzeczy z budowy. Ja nie chcę, żeby mój brat tego mi zabrał, więc bierzemy to. Ok, wszystko się nam na szczęście udało zabrać. No i zobaczymy. Ogólnie też mnie zżera ciekawość, co będzie, no. Jo, jaki będzie mieć mój brat domek. Bo wiem, że teraz tak się zacinam, no ale musiałem pomyśleć, bo dużo mi pomysłów weszło tak trochę do głowy. Tam jeszcze jakiś beton na wszelki. No, dużo drewna, więc to zawsze jest na plus. Kocioł na pewno dam do alchemii i kocioł dam tu. O, idealnie, idealnie. A to mogę dać, to mogę dać tu. I to nie wygląda źle. I to naprawdę nie wygląda źle. Oczywiście tutaj się pojawią jakieś ozdoby. To jest po prostu pewne, ale na razie te ozdoby, które chciałem zrobić na dzisiejszym odcinku, się powiodły. I nawet nie wiem, czy nie mamy żelaza, bo gdybyśmy mieli żelazo, byłoby po prostu wyśmienicie, ale nie jestem pewny. Mamy 10 żelaza, a my tylko sobie zabierzemy 3 z tego, 2 kobla i patyczki, patyczki, patyczki chyba nie ma, chyba że jestem ślepy, choć tutaj mamy 2 skóry, więc też sobie oczywiście sobie chętnie zabierzemy i piwonie tak samo, bo piwonie to ja nawet umieszczę koło mojego domu. To bardzo ładnie będzie wyglądało, na przykład tak, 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 o. No i od razu ładnie to wygląda, no patrzcie sami, no to ładnie od razu wygląda. Kwiatki są bardzo ładne w Minecrafcie oczywiście, a my tylko jeszcze idziemy do naszego drewna. I tak myślę sobie, może byśmy zrobili sobie jakieś tutaj zimowe wyzwania. Pomyślcie, napiszcie mi w komentarzu, czy byście chcieli takie zimowe wyzwania, czyli na przykład kto zbuduje lepiej coś, albo prankujemy mojego brata, że jestem Mikołajem. To coś takiego. Napiszcie, czy byście to chcieli, bo na pewno będzie ciekawy pomysł na odcinek. I teraz zrobimy tak, tak, bo chciałabym wziąć motykę. A tu chciałabym zrobić wiaderko.
A motyka będzie po prostu tak dla mnie, bo sobie będę robić farmę, już, ale już nie na tym odcinku. Ale wiaderko jest mi potrzebne, bo potrzebujemy wziąć wodę oczywiście, nic innego, tylko gdzie my znajdziemy wodę koło naszym środowisku? Jeszcze tutaj za bardzo się nie poznałem z moim środowiskiem. I tam jest rzeka. I tu jest rzeka. Choć to jest totalnie na dół. O, portal! Ale fajnie. Fajnie, że mamy portal, choć tu jest rzeka. Trochę daleko, trochę daleko, nie ukrywam. To w sumie basenu nie zrobimy na tym odcinku, bo tak jakbyśmy nie zdążyli. Ale zrobimy wymiary w miarę basenowe, czyli coś takiego chcę zrobić. Tyk, tyk. Łopaty nie mam chyba. No nie, niestety. Jeszcze jestem zaopatrzony w takie piękne rzeczy jak łopata. Ale spokojnie. To jest kwestia czasu. To jest po prostu kwestia czasu. I teraz zrobimy tak, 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 tak. O, tutaj masz jeszcze taki fajny glowstone. Tyk, tyk, to tak. Tak. O, idziemy tak. Tak, tak, tak i tak. I wygląda to... Czy wygląda to dobrze? No, wygląda to dobrze. Tylko zrobimy tak. Tyk, tyk. No i wygląda to dobrze. Wygląda to bardzo dobrze, moim zdaniem. Tutaj będziesz taki fajny basenik. No co, no w tym odcinku to będzie na tyle. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Do widzenia, hej!